Witam serdecznie. Dziś zapraszam na lekturę analizy portalu Biełsat. Polecam ten portal, zarówno stronę internetową, jak i konto na X. Bardzo ciekawe wiadomości ze wschodu, analizy, tak jak właśnie ta, którą tutaj mamy. Czytamy. Czy Rosja testuje polską granicę? Dlaczego migranci zintensyfikowali ataki? Na przełomie maja i czerwca kilku polskich strażników granicznych zostało rannych przez migrantów na granicy z Białorusią, a szóstego czerwca raniony przez migranta żołnierz zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Znamy tę sytuację, wiemy, jak duże reperkusje, także polityczne, miała ta tragiczna sytuacja. Czytamy dalej. Eksperci, z którymi rozmawiał Biełsat, sugerują, że reżim Aleksandra Łukaszenki w kwestii ataków na polskiej granicy może działać w porozumieniu z Kremlem, a jednym z celów tych działań jest destabilizacja sytuacji w Unii Europejskiej. Cóż, nie jest to wielkie zaskoczenie, ale ciekaw jestem argumentów użytych w tej analizie i wypowiedzi ekspertów. Czytamy dalej. W ciągu ostatnich kilku dni informacje o incydentach na granicy zaczęły napływać niemal codziennie. dwudziestego ósmego maja migrant, który próbował nielegalnie przedostać się z Białorusi do Polski, zaatakował nożem polskiego żołnierza. Skądinąd ja tutaj dodaję, że pojawili się świadkowie, którzy twierdzą, że był to Marokańczyk, który był szkolony i wyposażony przez właśnie białoruskie służby. Wracamy do tekstu. Rana była poważna. Żołnierz został przewieziony do szpitala. Jednak lekarzom nie udało się go uratować. Inny incydent na granicy miał miejsce trzeciego czerwca. Żołnierz Straży Granicznej został ranny w wyniku ataku migranta. Jego stan jest poważny. Istnieje ryzyko, że nie da się, nie uda się uratować uszkodzonego oka. Tymczasem trzeciego i czwartego czerwca rannych zostało dwóch funkcjonariuszy Straży Granicznej. W żołnierzy rzucano gałęziami i kamieniami oraz rozpylano gaz, a w ciągu dwóch dni udaremniono aż czterysta pięćdziesiąt prób nielegalnego przekroczenia granicy. Sytuacja jest więc bardzo poważna. W ostatnich tygodniach sytuacja na granicy polsko-białoruskiej staje się coraz bardziej napięta i niebezpieczna, mówi w komentarzu dla Biełsatu Dominik Mikołajczyk, redaktor naczelny portalu infosecurity dwadzieścia cztery kropka p l. Z kolei ekspert białoruskiego think tanku Nasza Wizja, Wadzim Mażejka, twierdzi, że w tak napiętej atmosferze, która trwa od kilku lat, kwestią czasu było, kiedy polscy strażnicy graniczni, czy też w tej chwili żołnierze, którzy strzegą granicy również, zostaną ranni w wyniku działań migrantów.
Ale jak podkreśla, fakt, że ten kryzys trwa i zbiera takie żniwa, jest konsekwencją decyzji białoruskiego reżimu i to on ponosi za to odpowiedzialność, czyli Łukaszenka. Białoruski analityk przypomina, że białoruskie władze nie tylko sprowadzają migrantów do kraju, ale także stwarzają takie warunki, aby wypchnąć tych ludzi do Polski. Nie dają im możliwości powrotu z granicy. W rezultacie ci są sfrustrowani, rozzłoszczeni i przestraszeni. Migranci na granicy mogą czuć, że znaleźli się w sytuacji bez wyjścia. Jeśli teraz nie przedrą się do Polski, po wycofaniu się zostaną pobici po stronie białoruskiej, mówi Mażejka, podkreślając, że presja ta nie zdejmuje jednak odpowiedzialności z samych migrantów, ponieważ są oni dorośli i muszą odpowiedzieć za swoje czyny. Wiemy, że minister spraw zagranicznych skądinąd Radosław Sikorski zażądał od strony białoruskiej wydania tego napastnika, który zabił żołnierza Wojska Polskiego. No, raczej nie ma się co spodziewać, że do tego dojdzie. Mażejka podkreśla, że z postępowania migrantów jasno wynika, że ich, ich działania są kierowane z Mińska. Świadczy o tym między innymi fakt, że działania migrantów są skorelowane z krokami i oświadczeniami reżimu Aleksandra Łukaszenki i władz rosyjskich. Tutaj widzimy właśnie tego dyktatora. Dla niektórych jest on bohaterem, zwłaszcza dla niektórych skrajnych prawicowców i innych prorosyjskich różnych, oh, wiadomo, polskojęzycznych. Ja nie wiem, co bohaterskiego może być w człowieku, który po pierwsze prowadzi wojnę hybrydową przeciwko Polsce i nasyła tutaj na naszą granicę ludzi, ale również przecież wiemy, że jest to człowiek, który torturuje, który zabija przeciwników politycznych, który przetrzymuje niezależnych dziennikarzy, po prostu dziennikarzy, którzy nie są na jego pasku, jak chociażby Andrzej Poczobut, który jest od dawna przetrzymywany. Tutaj jeszcze tylko dodam, że pamiętam, kiedy brałem udział w takiej dyskusji w tamtym roku na temat Andrzeja Poczobuta i jedna osoba, która wydawała się taka wyważona, nagle zaczęła z siebie taką tyradę wyrzucać, że Andrzej Poczobut to słusznie, że on jest przetrzymywany, dlatego że on współpracuje z Wyborczą i tak dalej. No wiecie co, nienawiść naprawdę niektórym chyba zmysły odbiera. Zawsze może jednak dojść do pewnych incydentów. Czytamy dalej. Oczywiście nie za każdą osobą stoi Łukaszenka. W dowolnym momencie każda osoba może próbować przekroczyć granicę, zaatakować kogoś nożem. Nie oznacza to, że Łukaszenka osobiście wydał taki rozkaz, podkreśla analityk.
Ja tutaj dodam, że oczywiście nikt nie sądzi, że tutaj bezpośrednio każdym migrantem Łukaszenka steruje, to jest oczywiste, ale to on wydał polityczną decyzję, która stworzyła warunki do tego rodzaju sytuacji i ofiarami są również ci ludzie często, którzy, jak czytaliśmy, są w sytuacji bez wyjścia, ale to oczywiście nie usprawiedliwia ich działań. W każdym razie chcę podkreślić, że to jest sytuacja naprawdę tragiczna dla wielu stron. Zdaniem Dominika Mikołaj, Mikołajczyka źródło tego, co dzieje się na polskiej granicy, jest na Kremlu. A ostatnie wydarzenia pokazują, że te dwa reżimy, Aleksandra Łukaszenki i Władimira Putina, nie cofną się przed niczym. Zdaniem Mikołajczyka ataki na polskich pograniczników to oznaka, że dla Łukaszenki i Putina ważne jest, aby jak najbardziej zdestabilizować sytuację na granicy. Między innymi po to, by wpłynąć na sytuację w całej Unii Europejskiej. Ekspert twierdzi, że zaostrzenie sytuacji na granicy właśnie teraz jest związane między innymi z wyborami do Parlamentu Europejskiego. Z pewnością także z wyborami w Polsce. Dlatego tak ważne jest, aby ta granica była odpowiednio chroniona. Jednak kluczowe jest również podjęcie kroków, aby zmusić reżimy Łukaszenki i Putina do zaprzestania działań, które dzisiaj podejmują, mówi ekspert. Analityk widzi także związek z wojną na Ukrainie. Jego zdaniem Rosja próbuje przetestować, jak polskie służby, polskie wojsko, polskie władze zareagują na coraz bardziej agresywne działania i jakie środki zostaną użyte, aby zapobiec tym działaniom. Wiemy skądinąd, że Rosja i Białoruś rozumieją tylko siłę. Mażejka również uważa, że działania w kwestiach presji migracyjnej na granicy Mińsk koordynuje z Moskwą, chociaż trudno powiedzieć, kto dla kogo stał się przykładem. Między innymi dlatego, że działania migrantów na granicy rosyjsko-fińskiej powielały schematy z wydarzeń na granicy Białorusi z krajami Unii Europejskiej. Niemniej jednak Mażejka nie wyklucza, że jeśli Putin na przykład chciałby, aby Mińsk w jednym tygodniu bardziej naciskał na granicę z Polską, a w innym na granicę z Litwą, to reżim Łukaszenki właśnie to zrobi. Jak wyjaśnia ekspert, nie jest to jakaś wielka przysługa w porównaniu z pomocą w wojnie na Ukrainie. Myślę, że współpraca dwóch dyktatorów jest tutaj bardzo oczywista, podkreśla analityk. No rzeczywiście wiemy, że swojego czasu Putin bardzo nalegał, tak mówiąc eufemistycznie, żeby Łukaszenka bardziej się zaangażował w wojnę z Ukrainą. Przypomnijmy, że i tak jego zaangażowanie było dosyć duże, dlatego że dzięki Łukaszence z terytorium Białorusi mogły zaatakować rosyjskie wojska Ukrainy od północy, ale Łukaszenka nie chce ociągać się z wysłaniem białoruskich wojsk na Ukrainę, więc taką pomoc zastępczą może być właśnie ta wojna hybrydowa na naszej granicy.
Co zrobić z kryzysem migracyjnym? Czytamy dalej. Komentując doniesienia o tym, że białoruskie służby zbierają migrantów, aby wysłać ich masowo na polską granicę, Mikołajczyk mówi, że konfrontacja wkracza w nowy etap. Jednak jego zdaniem znacznie trudniej jest dziś powtórzyć sytuację z jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy tysiące migrantów szturmowało przejście graniczne w Kuźnicy Białostockiej. A działania migrantów napotykają na znacznie bardziej zdecydowaną reakcję. Może to też ich wściekłość generować. Między innymi dlatego, że na granicy znajduje się zapora, choć niedoskonała, stanowi pewną przeszkodę. Pamiętamy kontrowersje wywoływane tą zaporą. Rzeczywiście są informacje, że ta zapora, no, różnie bywa z jej skutecznością. Na pewno jakaś skuteczność tutaj występuje, aczkolwiek inaczej wygląda ochrona takiej zapory niż ochrona po prostu zielonej granicy. I tutaj być może są pewne problemy z wyszkoleniem. Pamiętamy, jak zginął nasz żołnierz, żołnierz Wojska Polskiego. On stał przy tej zaporze i został nożem przymocowanym do kija ugodzony znienacka. Osoby, które tam natychmiastowo jego koledzy chcieli mu pomóc i ci, którzy właśnie udzielali tej pomocy, zostali obrzuceni kamieniami. Więc no, to była czysta agresja ze strony tych napastników, prawdopodobnie nasłanych właśnie przez Białoruś. Czytamy, rozmieszczone są siły Straży Granicznej, Wojska Polskiego i Policji. Tutaj też media donosiły, między innymi Andrzej Stankiewicz, o konflikcie, mówiłem o tym w poprzednim live'ie, pomiędzy Strażą Graniczną a Wojskiem Polskim. Konflikcie no, kompetencyjnym, konflikcie, który dotyczy na przykład warunków wyposażenia, ale także przebywania tam właśnie w rejonie granicznym różnych służb. Także no, to nie wygląda zbyt dobrze. Tutaj przypomina Biełsat, że zapora ma być w najbliższym czasie modernizowana. W sumie polski rząd planuje przeznaczyć ponad dziesięć miliardów złotych na program Tarcza Wschód, który powinien jeszcze bardziej wzmocnić granicę polsko-białoruską, znacznie utrudniając jej nielegalne przekraczanie i zwiększając bezpieczeństwo osób, które jej strzegą. Mikołajczyk ma nadzieję, że nie dojdzie do kolejnych incydentów i żadni wojskowi policjanci ani strażnicy graniczni chroniący granicy z Białorusią nie zostaną ranni, a także, że nie będą musieli używać broni przeciwko napastnikom. Mam głęboką nadzieję, że nigdy więcej nie będzie potrzeby oddawania strzałów na granicy, powiedział, dodając, że nikt po polskiej stronie nie chciałby, by dochodziło do takich sytuacji. W samym maju doszło około siedemset razy do użycia broni palnej, strzały ostrzegawcze oczywiście. I wiemy, że tu są kontrowersje związane z przekroczeniem uprawnień przez dwóch żołnierzy, którzy zostali zakuci w kajdanki. Mówiłem o tym na live'ie. Myślę, że nikt też o zdrowych zmysłach nie chciałby, żeby jakaś krwawa jatka po prostu miała tam miejsce, bo nie byłoby to dobre z wielu względów, czy to humanitarnych, ale także takich powiedzmy pragmatyczno-politycznych. Tym, tym niemniej jednak no myślę, że ta głęboka nadzieja tutaj eksperta jak na razie nie opiera się na jakichś silnych przesłankach, chyba że chodzi o to, że no już po modernizacji, po wprowadzeniu tej tarczy wschód, bo wątpię, żeby z dnia na dzień nagle te ataki bardzo często właśnie agresywne na naszych pograniczników, na żołnierzy, czy też na funkcjonariuszy Straży Granicznej, czy też być może na funkcjonariuszy policji, żeby te ataki właśnie ustały. Ekspert nie podjął się prognozy dalszego rozwoju wydarzeń, czytamy, ponieważ nie wiemy do końca, do czego zdolne są reżimy Putina i Łukaszenki. Ich główną cechą jest niestety pewna nieprzewidywalność, a sposób, w jaki wykorzystują ludzi do własnych celów, nie wpisuje się w logikę obowiązującą w państwach demokratycznych. Czyli ich po prostu stać na wszystko niestety. A co bardziej cynicznego, co bardziej przewrotnego, co bardziej złego po prostu, to jest bardziej prawdopodobne, że do tego się posuną te dwa reżimy zła. Zdaniem Mażejki pogarszająca się sytuacja na granicy polsko-białoruskiej uświadamia polskim władzom, że istnieje poważne zagrożenie ze strony Mińska, że reżim Łukaszenki jest niebezpieczny nie tylko dla samych Białorusinów, ale także dla Polaków. Dodał jednak, że samo wzmocnienie bezpieczeństwa granic nie wystarczy, a wprowadzenie nowych restrykcji nie wobec reżimu, ale wobec Białorusinów, takich jak zamknięcie granicy, nie jest roztropnym działaniem. Pytanie, jakie polski rząd ma narzędzia oprócz właśnie chociażby zamknięcia granic, czy jakieś sankcje gospodarcze jeszcze wchodzą w grę? No raczej tu powinny być sankcje ze strony całej Unii Europejskiej nałożone również właśnie na Białoruś. Wiemy, że takie sankcje są, ale być może należy to zintensyfikować. Należy wywierać presję na reżim. Dostępnych jest wiele instrumentów nacisku. Istnieje wiele luk w sankcjach, które zostały już wprowadzone, wiele pośrednich sposobów eksportu, podkreśla analityk. Tutaj czytamy, że na początku czerwca minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz poinformował, że w związku z agresywnym zachowaniem migrantów na granicę polsko-białoruską zostały wysłane dodatkowe siły. Premier Donald Tusk ogłosił również zamiar przywrócenia strefy buforowej w pasie o szerokości dwustu metrów na granicy z Białorusią. Planowano, że nastąpi to już czwartego czerwca, ale no, były tutaj opóźnienia, jak czytamy.
I niestety zostało to przełożone na późniejszy termin. Na biał-, na białoruskich czatach pojawiły się również pogłoski o zamknięciu lub zawieszeniu działania przejścia granicznego Terespol-Brześć na granicy z Białorusią. Plotki te zostały jednak później zdementowane, cały czas tam ruch graniczny trwa. Tutaj też jest ważna informacja, przypomnienie, że dziewiątego maja organizacja byłych funkcjonariuszy BYPOL podała, że na granicy białorusko-polskiej masowo gromadzeni są migranci. W tym celu zaangażowani byli funkcjonariusze białoruskiego OMON-u, którzy nocą w nieoz-, nieoznakowanych samochodach przywozili migrantów na granicę. Jak donosi BYPOL, osoby przybywające na granicę są dzielone na, grani-, na grupy po dwadzieścia pięć trzydzieści osób. Każda grupa nielegalnych migrantów ma swojego nadzorcę, który jest w kontakcie z odpowiednią osobą w białoruskiej Straży Granicznej i OMONie. Czyli zobaczcie, no jest to struktura zarządzana w, na sposób taki quasi-wojskowy. Tak, są brygady czy drużyny i każda taka grupa ma swojego właśnie brygadzistę, ma swojego dowódcę, który jest przeszkolony, który jest takim przywódcą i no nie wygląda to dobrze, nie wygląda to tak jak, no nie wygląda to na to, żebyśmy tutaj mogli oczekiwać jakiegoś spokoju na granicy. Niestety będzie najprawdopodobniej coraz gorzej. No i tutaj w tym ataku ma wziąć udział około siedemset osiemset osób. To jest naprawdę duża grupa ludzi. Tymczasem też białoruskie służby mogą dokonywać redystrybucji migrantów do innych miejsc, również do Litwy, również na Litwę i na Łotwę. Tak więc, proszę Państwa, tu jest właśnie ta analiza, analiza Biełsatu. To nie jest jakieś wielkie zaskoczenie, że eksperci mówią o współpracy Łukaszenki i Putina na granicy. Tym niemniej no, takie głosy się pojawiają i sytuacja wydaje się niestety taka trochę patowa, bo z tego tekstu płynie taka nadzieja, że już nikt nie zginie, ale to taką nadzieję możemy sobie wyrażać. Niestety te prace, które no, miały być prowadzone na, czy właśnie ta strefa buforowa, to zostało przełożone i wiadomo, że to nie, nie od razu można wszystko przeprowadzić, ale wydaje się, że tu naprawdę trzeba intensyfikacji działań i też z takiego punktu politycznego, bo niestety to, co dzieje się na granicy, ma duży wpływ na naszą politykę, na nastroje. Wzrost tendencji różnych takich właśnie nacjonalistycznych można obserwować i na tym korzysta oczywiście Białoruś, oczywiście Rosja, bo jedni oskarżają drugich.
drudzy pierwszych, tak, mówię tutaj o konflikcie politycznym. Tymczasem pamiętajmy, i też o to cały czas apeluję, żebyśmy analizując tę sytuację, dlatego między innymi ten tekst tutaj przytaczam, żebyśmy pamiętali, że strategicznym wrogiem naszym jest właśnie Rosja i jej tutaj pomagier Aleksander Łukaszenka. I im zależy na tym oczywiście, żeby osłabiać polską obronność, żeby atakować granice, żeby destabilizować sytuację na granicy nie tylko Polski, ale to jest też przecież granica Unii Europejskiej, ale również zależy im na tym, żeby destabilizować sytuację polityczną w Polsce i to im się udaje, bo konflikt polityczny, który wybuchł na tle tych zdarzeń, jest na pewno duży i jest tak samo duży jak destrukcyjny. To wszystko. Polecam tutaj stronę Biełsat. Pozdrawiam Państwa. Nie dajmy się podzielić, nie dajmy się skłócić, chociaż na tym elementarnym poziomie, jakim jest obrona naszego państwa. Również przed dezinformacją, również przed różnymi właśnie takimi dezinformacyjnymi działaniami. Pamiętajmy, że wojna hybrydowa to nie jest tylko atak na granicę, to nie jest tylko no, wypuszczanie tutaj ludzi, czy szkolenie ich do tego, żeby atakowali fizycznie obrońców granicy, ale również wojną hybrydową jest dezinformacja, jest wspieranie skrajnych środowisk i temu się trzeba jednoznacznie przeciwstawić.